Dobrze.
Eres una mujer inteligente y confío en ti.
Jesteś inteligentna i ufam ci.
Al llegar al cruce nos separamos.
Na krzyżówce się rozdzielimy.
Pero no tienes dinero.
Nie masz pieniędzy.
Vasco me lo dio.
Vasco mi dał.
Siempre ten en la mente que te quiero con toda mi alma.
Zawsze pamiętaj, że kocham cię całym sercem i zrobię wszystko, żeby wrócić.
Y voy a hacer lo imposible para volver a ti.
Su padre dijo que le mandara un recado, no que viniera a verlo.
Ojciec kazał ci wysłać mu wiadomość.
Prefiero decírselo personalmente.
Wolę sama o tym mu powiedzieć.
A ver si su señor padre no se enoja y se echa para atrás.
Mam nadzieję, że pan się nie zezłości.
No entiendo. No entiendo por qué no quieres aceptar.
Nie rozumiem, dlaczego nie chcesz się zgodzić.
Te ofrezco una posición, dinero, casarte con la mujer que te gusta.
Oferuję ci pozycję, pieniądze i ślub z kobietą, którą kochasz.
Vas a subir de categoría.
Wejdziesz do wyższej sfery, staniesz się dżentelmenem.
Te vas a convertir en un caballero.
Usted sabe perfectamente por qué no quiero.
Pan doskonale wie, dlaczego odmawiam.
Pues es una tontería.
To nonsens.
¿Cómo crees que se maneja el mundo?
Świat rządzi się kompromisami i układami.
Con arreglos, con alianzas. ¿Quién?
Kto tam?
Perdone, señor. Ha llegado doña Manuela Lafont.
Doña Manuela Lafont chce rozmawiać z panem Ascaniem.
Quiere hablar con don Ascanio.
Wprowadź ją.
Piensa bien en lo que haces y lo que dices.
Przemyśl, co zrobisz i powiesz.
Esto puede significar tu fortuna o tu desgracia.
Chodzi o twoją fortunę lub nieszczęście.
Convence a este estúpido, porque o se casa contigo o se muere.
Przekonaj tego głupka. Albo cię poślubi, albo umrze.
¡Oh, oh, oh! Aquí nos separamos.
Tu się rozdzielimy.
¿No quieres que vaya contigo?
No, no quiero que te comprometas.
Jechać z tobą? Nie chcę cię narażać.
Suerte, Antillano.
Powodzenia, Antillano. Dzięki. Czekaj na Maria.
¿Tienes idea de cuántos peligros ha enfrentado Ricardo?
Masz pojęcie, jak naraża się Ricardo? Nie, ale mogę się domyślić.
Pero me lo imagino.
Entonces ten fe.
Możemy tylko wierzyć.
Ten fe.
Vamos.
Es que hay algo que debes saber.
¿Qué? ¿No quieres casarte conmigo?
Musisz o czymś się dowiedzieć. O tym, że nie chcesz mnie poślubić?
Claro que quiero.
Oczywiście, że chcę.
Pero ¿sabes por qué ha aceptado tu padre?
Wiesz, dlaczego twój ojciec się zgodził?
Porque Santiago le pidió a don Jorge que lo convenciera.
Santiago poprosił Don Jorge, żeby go przekonał.
Ese es el punto.
I w tym rzecz. Don Jorge i twój ojciec rabowali karawany ze srebrem.
Don Jorge y tu padre han estado organizando el robo de la plata de las caravanas.
¿Qué?
Co?
Y también descubrí unos documentos falsificados con los que se demuestra que han hecho contrabando.
Odkryłem fałszywe dokumenty świadczące, że zajmowali się też kontrabandą.
Don Jorge quiere hacerme intendente.
Don Jorge chce mnie zrobić burmistrzem, a twój ojciec się zgodził, żeby kupić moje milczenie.
Convenció a tu padre para que permita que te cases conmigo para comprarme silencio.
¿Y entonces qué?
I co teraz?
Tal vez no me entiendas o no.
Może nie zrozumiesz, ale mam zobowiązania wobec Kamili.
Yo le tengo una lealtad especial a Camila.
Ya lo sé, pero...
Wiem, ale jeśli przekażę te dokumenty władzom, Ricardo uzyska królewskie ułaskawienie.
Pero esa lealtad implica que si yo entrego esos documentos a las autoridades, Ricardo obtiene el perdón de la corona.
Będzie mógł używać swojego nazwiska i poślubić Kamilę jak należy.
Podrá volver a utilizar su apellido verdadero y casarse con Camila como Dios manda.
Y mi padre se va a la horca.
A ojca skażą na szubienicę.
Pues haz lo que te dicte tu corazón.
Rób, co ci serce każe.
Pero no olvides que te quiero.
Ale nie zapominaj, że cię kocham.
Yo también te quiero.
Ja też cię kocham.
Actúa según tu conciencia, hijo.
Działaj zgodnie ze swoim sumieniem.
Ángeles, se la puede llevar.
Angeles, możesz wziąć dziecko?
Estoy harto de que todo el mundo me diga que actúe según mi conciencia.
Jestem już zmęczony tym, że wszyscy każą mi kierować się własnym sumieniem.
¿Cuál conciencia? ¿La religiosa o la de la sangre?
Jakim sumieniem?
¿Voy a ser yo el verdugo de mi propio padre?
Religią czy więzami krwi?
No sé qué decirte.
Mam zostać katem swojego ojca? Nie wiem, co powiedzieć. Cokolwiek.
Bueno, pues si lo acusas, habrás cumplido con la ley de Dios y de los hombres.
Jeśli go oskarżysz, wypełnisz boskie i ludzkie prawa, ale nigdy nie zapomnisz, że wysłałeś własnego ojca na szubienicę.
Tú jamás olvidarás que mandaste a la horca a tu padre. Y si no lo haces, te vas a sentir injusto, pecador y miserable.
A jeśli tego nie zrobisz, będziesz czuł się grzesznikiem.
¿Y qué es preferible, madre?
Co jest lepsze?
¿Hablaste con don Agustín?
Rozmawiałeś z ojcem Agustinem? Tak.
¿Qué te dijo?
Co powiedział?
Habló de la parábola del buen pastor.
Przypowieść o dobrym pasterzu.
Bueno, pues, si tu padre ha decidido enmendarse, tal vez podrías darle la oportunidad.
Jeśli twój ojciec postanowi wejść na dobrą drogę, może powinieneś dać mu szansę.
¿Darle otra oportunidad?
Dać mu szansę? A co z Ricardem?
¿Y Ricardo?
A mí ese filibustero no me importa.
Nie dbam o tego filibustiera.
Está bien, no hablemos de él. ¿Qué pasó con Camila?
Dobrze, a co z Kamilą?
Ha sufrido lo que ninguna mujer.
Tyle już wycierpiała, straciła syna. Nie sądzisz, że ma prawo do szczęścia?
Ha perdido un hijo. Por Dios, ¿no crees que tiene derecho a ser feliz?
Ese desgraciado jamás será feliz.
Ten drań jej go nie da.
¿Sabes qué? Tu odio se te ha envenenado el alma.
Nienawiść zatruła ci duszę, a bierze korzenie z zazdrości.
Y ese odio viene de los celos.
Tal vez.
Możliwe.
Aun cuando Ricardo muera, desaparezca lo que sea, jamás la vas a tener.
Nawet jeśli Ricardo umrze lub zniknie, nigdy jej nie będziesz miał.
Yo prefiero verla con ese desgraciado.
Wolę to, niż ją widzieć z tym łajdakiem.
Lo sé, pero también entiéndelo.
Wiem, ale postaraj się go zrozumieć.
Jorge es su padre.
Un padre que lo reconoció hasta que necesitó de él.
Jorge jest jego ojcem.
Con tal de protegerlo, está sacrificando a gente inocente.
Takim, który go uznał, bo go potrzebował, a Santiago poświęci niewinnych ludzi, żeby go chronić.
¿Qué pasó?
¿Qué averiguaron?
Co się stało? Co odkryłyście?
No, la partera ya no vive ahí.
Akuszerka już tam nie mieszka.
Pero dimos con una muchachita que parió el mismo día que Camila y que dice que la mujer le robó a su hijo.
Ale pewna dziewczyna, która rodziła tego samego dnia co Kamila, twierdzi, że ukradła jej dziecko.
¿Cómo? No, y lo bueno fue que llegando a Garbancillo nos encontramos con Ricardo.
Co takiego? Gdy zjawiliśmy się w Garbancillo, spotkaliśmy Ricarda. Dzięki temu Kamila lepiej to zniosła.
Ya, gracias a eso Camila tomó las cosas de mejor manera.
¿Qué hacía Ricardo allí?
Co on tam robił?
Se fugó del penal.
Uciekł z więzienia.
¿Sabes, Nana?
Wiesz co, nianiu?
Independientemente de mi amor por Ascanio, de lo que sea, yo sí lo denunciaría.
Pomijając moją miłość do Askania, ja bym ojca zadenuncjowała.
Pero es el que le dio la vida.
Ale on dał ci życie.
No, la vida no me la dio él, sino Dios.
Nie on, tylko Bóg. Jeśli jest prawdą, że to zrobił, zrujnował mnóstwo ludzi.
Y si es verdad que hizo lo que hizo, que desgració a tanta gente y que fue tan cruel, merece pagar, sea quien sea.
Był okrutny, zasłużył, żeby zapłacić. I nieważne, kim jest.
Pásate, Conchita.
Wejdź, Conchito.
Esta era la cama de mi hermana.
To było łóżko mojej siostry.
Aquí puedes poner tus cosas, Violeta.
Połóż tu swoje rzeczy.
Y mañana vemos si te queda algo de la ropa que tenemos.
Jutro sprawdzimy, czy moje suknie na ciebie pasują.
Yo creo que sí. ¿Qué pasa? ¿Necesitas algo más?
¿Por qué me trajo aquí?
Dlaczego mnie pani tu przywiozła?
Las dos parimos el mismo día.
Urodziłyśmy tego samego dnia i tylko jedno dziecko przeżyło.
Y solo un niño sobrevivió. Mi padre enterró al otro.
Drugie pochował mój ojciec.
Doña Auxiliadora nos mintió a las dos, pero no sabemos cuál sea la verdad.
Auxiliadora nas okłamała, nie znamy prawdy.
El niño vivo es el mío. Eso es algo que solo la partera sabe, Conchita.
Ten żywy jest mój, to wie tylko akuszerka.
No, yo lo sé. Lo importante es descubrir la verdad, Conchita.
Ja też. Najważniejsze to odkryć prawdę.
Y te traje para que tú también la sepas.
Przywiozłam cię, żebyś też ją mogła poznać.
Mi marido va a encontrar a la Auxiliadora y ella no los va a decir.
Mój mąż zamierza odszukać Auxiliadorę.
Pudimos haber dejado en Garbancillo y nunca sabrías nada.
Gdybyś została w Garbancillo, nigdy byś się nie dowiedziała, jak było.
Hubieras preferido eso.
Wolałabyś to? Nie.
Entiendo tu desesperación mejor que nadie. Ese niño puede ser tuyo o mío.
Rozumiem twą rozpacz. Ten chłopiec może być twój lub mój. Prześpijmy się, jesteśmy zmęczone po podróży.
Y ahora vamos a dormir, que ambas estamos cansadas por el viaje.
Ay, ya volvieron.
Już wróciłeś?
¿Qué pasó? ¿Hablaron con la partera?
Rozmawialiście z akuszerką, co powiedziała?
¿Qué les dijo? Si es el niño que tiene Elisabetta.
To chłopiec, którego ma Elizabeta, mów.
Cuéntame, por favor.
Mi amor, averigua.
Niewiele odkryliśmy.
Pero es que quiero saber.
Chcę wiedzieć.
Amor, por favor, ahora necesito tu consuelo.
Nie teraz. Jutro porozmawiamy, dobrze?
Mejor te cuento mañana, ¿no?
Bueno.
¿Tú me quieres?
Kochasz mnie?
Sí.
Śpij.
¿Qué tal?
Dzień dobry.
Buenas.
Dlaczego się zatrzymali?
¿Por qué están detenidos?
Porque pusieron una garita para entrar a Veracruz.
Ponieważ postawili budkę wartowniczą przy wjeździe do Veracruz.
Buen día.
Miłego dnia.
Yo si fuera tú decía que sí. Y me casaba con Manuela y ya luego le ponía su puñalada trasera.
Na twoim miejscu poślubiłabym Manuela, a potem wbiła mu nóż w plecy.
Pero es su padre, también entiende.
Jest jej ojcem.
Y por otra parte, Santiago tampoco quiere.
Poza tym Santiago też nie chce, więc Ricardo ucierpi.
Entonces, ¿qué se friegue Ricardo?
Santo Dios, date cuenta, estoy entre la espada y la pared.
Jestem między młotem a kowadłem.
O traiciona a unos o traiciona a otros.
Zdradzę jednego albo drugiego.
Bueno, bueno, ya, calmadito, tiburoncito.
Spokojnie, rekinku.